Cześć, to Grania. Zapraszam na kolejny, aczkolwiek ostatni odcinek serii Ziwa Bonde w The Sims 3 przed około 3-miesięczną przerwą. Postanowiłam odłożyć rozgrywkę na właściwie około 2 lub 3 miesiące, ponieważ mam otwarte też inne rozgrywki z innych serii w The Sims 3, a ja, jak wiecie, nie nagrywam zbyt często, no czasami mi się zdarza takie, to znaczy zdarzają mi się takie strzały, że mam parę odcinków w tygodniu, ale to zależy od mojego czasu, ja nie potrafię sobie tego zaplanować, a chciałabym wakacje troszeczkę częściej posiedzieć na wyspie Waikiki, więc w Ziwa Bonde zobaczymy się dopiero, myślę, że we wrześniu, tak sobie to planuję. Poza tym, no troszeczkę się tutaj już nagrałam. Nie ukrywam, oj, z pundą naszą coś się dzieje. Nie ukrywam, że Pundziu, ona ma ćwiczenia, nie tego. Dobra, zaraz, zaraz się nią zajmiemy. No i właśnie, co ja mówiłam? Nie ukrywam, że troszeczkę się już tutaj nagrałam. Ostatnie dni. Co prawda dzisiaj pograłam sobie tutaj trochę długo i ja czekałam, bo myślałam, że odejdzie od nas Tala i planowałam to zrobić tak, że zakończę tą jakby pierwszą część tego sezonu, jakby <laughs> można było to tak nazwać, serii Ziwa Bonde, odejściem Tali. Ale no ona cały czas tu z nami jest, no ten paseczek jest tutaj już na wykończeniu, że tak powiem, ale ja stwierdziłam, że ja nie będę uzależniać mojego nagrywania od czyjejś śmierci, więc niech ta Tala jeszcze z nami tutaj dzisiaj będzie, nie wiadomo ile z nami zostanie. Ona jest niestety w żałobie, ponieważ wczoraj odeszła jej ukochana koleżanka Isina Ku. Niestety, Isina Ku właśnie zmarła. A nasza rodzinka, nawet nie wiedziałam, że będę nagrywać, ale spojrzałam, a jest niedziela, wszyscy są w domu, no dobra, no to chodźmy. Kipepo miał urodziny, już jest takim troszeczkę większym dzieckiem, ale za to zestarzały się nasze koniki. Fernando miał, już mu automatycznie wyskoczyło, że on już stał się staruszkiem, a ja kiedyś wspomniałam o tym, że ja Pundę będę starzeć razem z Fernando, bo przez to, że ja kiedyś próbowałam odzyskać jej ogon, to wchodziłam do tego kasa, tak wiecie, tą edycję Sima i mi się ten wiek resetował. Dziękuję za komentarz. Ostatnio dostałam taki właśnie komentarz, że jest taki mod na to, żeby w kasie się nie resetował wiek. Ja z pewnością będę tego używać. No ale ja Pundę stwierdziłam, że zestarzeję automatycznie, bo ona na pewno byłaby już staruszką. Coś tam miałam jakiś komunikat z kurczakami. I nasza Punda się zmieniła tak, że ten pyszczek ona miała wcześniej czarny, no a teraz ma taki jasny, no jest już staruszką, słuchajcie. Nasze wszystkie zwierzątka są już staruszkami, oprócz Simby. Simba tam jeszcze troszeczkę ma do zmiany grupy wiekowej 38 dni. Timoniś, nasz kochany Timoniś też już niedługo od nas odejdzie. Gdzie on jest? Timonka będzie mi strasznie szkoda, no ale wiecie, ja tak przedłużam, przeciągam te moje rozgrywki, no trzeba iść dalej. Dzieciaki dzisiaj przez to, że mają wolno, mogą się pobawić ze zwierzakami.
Kabula bardzo często bawi się z Timonem. Ja ostatnio im aż sesję zdjęciową zrobiłam. Patrzcie, jakie śliczne zdjęcia. Ona się tak super z nim bawiła. I przez to, jak ona się z nim bawiła, to ja zawołałam tam Zoe, żeby ona zrobiła jakieś zdjęcia, bo stwierdziłam, że skoro tutaj nasza familia się starzeje i oni będą od nas odchodzić, to musimy się skupić na tym, żeby mieć jakieś zdjęcia, jakieś pamiątki. A ja tutaj w Ziwa Bonde jakoś nie chciałam używać tych telefonów komórkowych, robić tych zdjęć, ale nie wiem czemu, bo przecież możemy sobie wieszać to potem jako obrazki. Nasza opunda nam tu biega. <laughs> I słuchajcie, nasz Upepo, on non-stop chodzi w tym dziwnym stroju, którego w ogóle nie można zmienić i no jest w tej koronie, on nie ma takich długich włosów. Troszeczkę mnie to denerwuje, myślałam, że w kasie można to zmienić, ale ten strój, ten do zabawy taki, no to on jest nie do edycji, a jeśli jest do edycji, to ja o tym nie wiem. Dobra, to wy się tutaj bawcie, a popatrzcie, jakie piękne zdjęcia zrobiła Zoa, tylko muszę zapalić światła. Ej, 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 ej. No włączymy, no mamy dzień, ale włączymy. Ona sobie z Itanem zrobiła takie ładne zdjęcie, no nie jest to, wiecie, szczyt i mistrzostwo umiejętności fotograficznych, ale wydaje mi się, że jest ładne, fajnie, żeby coś tutaj mieli. I udało nam się takie zdjęcie Timonkowi zrobić. Czyż nie jest piękne? No troszeczkę zapikslowane, no wiadomo, no ale w rozgrywce tego, o, z takiej odległości się na nie patrzy, no nie mogę, po prostu nie mogę. Szkoda, że nie można screenshotów wrzucać do ramek, nawet szukałam takiego modu. Zobaczyłam, że taka możliwość jest w The Sims 4, są takie patenty, ale niestety na Sims 3 nie znalazłam tego. Ale trudno, będziemy sami robić zdjęcia. No i na razie mamy tutaj jeszcze naszą Pundę. Próbowałam robić takie zdjęcia, żeby ona była razem z Fernando, ale one no nie wyszły aż tak fajnie, więc samą Pundzie tutaj wrzuciliśmy już też jako staruszkę. Pranie trzeba zrobić. Oni się w miarę dobrze czują, to okej. Zoe ma za mało zabawy i ona cały czas... Tak, to jest jej drugi strój, jakby co. <gasps> Jaką ma kokardkę tu z tyłu, ja nie widziałam. Ale ja jej ten strój dawałam już ostatnio, tylko ja go po prostu chyba nie pokazywałam wtedy. Chciałam jej wymienić, żeby ona raz na jakiś czas zmieniała ten strój z tej sukienki, którą miała wcześniej. I co do zdjęć jeszcze babci zdjęcie tutaj z Kipepo, jak był taki malutki. Co prawda to były pierwsze zdjęcia Zoi, jakie ona robiła, więc oj, ciężko było, większość była zamazana, albo paluch tam był, wiecie, jak Simowie robią zdjęcia, to część jest czarnych, że paluchem zasłonili albo coś w tym stylu, ale ona na szczęście już tą umiejętność jakąś tam zdobyła. Dobra, ona robi pranie. I tanie, co ty robisz z babcią, się tu bawicie? Ej, jakim cudem wy się tak dobrze czujecie? Oj, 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 ja się chyba nimi dobrze wczoraj zajęłam. Nic im tutaj z potrzeb, w razie czego jakby co. Jejku, ja myślałam, co to jest, a to pralka tak głośno. Jakby co, nie podnosiłam, absolutnie nie. Ej, co ty za muchy? Żygi! Simba znowu się zżygał. Posprzątaj. Zoa, ej, a czemu ty rzucasz na Itana zaklęcia? Ej, słuchajcie, Tala już tak się rozwinęła w tej magii. Ja myślałam, że to będzie tak długo trwało, ale ona teraz ma nowe zaklęcia.
Ona płacze cały czas po tej Isinie, ku. No niestety, no Tala, musisz jakoś to przetrwać. Gdzie oni lecą? Gdzie oni lecą? A, to jest ta próba zatrzymania pralki. Ja kiedyś chciałam to zrobić i właśnie mi już to pranie się skończyło. I co i ten? Co, zatrzymujesz to pranie czy co? Aha, czyli to jest tyle. Dobra, nie, wracam do tego, o czym mówiłam wcześniej. Bo chciałam powiedzieć o tym, że Zoe dostała awans i ona teraz jest rozrzucaczką nawozu, sprzedawała wszystkie ich plony rolne, aczkolwiek ciężko jest sprzedawać te plony rolne, jak oni to jedzą. Co prawda oni sami jedzą często ryby i Tana 2 dni temu wysłałam na ryby, żeby on troszeczkę połowił, bo im się skończyły. No jedzą te jajka, no wiecie, no powtórzę to po raz kolejny, jeśli ktoś nie widział, nie mamy lodówki, nie mamy lodówki, żyjemy bez lodówki i jest wspaniale. Żywimy się tym, co mamy. No i na ognisku sobie rozpalamy jaja i takie tam, no ale jest spoko. Tylko dzieciakom trzeba wrzucać do wyposażenia marchewy, no właśnie, marchewy i różne takie rzeczy. A, ja nie pokazałam dziecko. Dziecko Kipepo sobie tutaj, a on śpi. Dałam mu strój taki, wiecie, też taką plecione, znaczy plecione, nie, to nie jest pleciona, te tam moje afrykańskie paterny. I jeśli chodzi o fryzury, to ja dla małych chłopów ja nic nie mam, więc dałam mu taką fryzurę, taką samą jak miał u Pepo. Oni są braćmi, niech będą do siebie podobne, aczkolwiek widzę, że on jest troszeczkę inny. On jest taki bardziej papuśny. Ten strój dałam mu taki z takim rękawkiem, z takich strojów, co ja miałam chyba pobranych z internetów, ale tą teksturkę taką afrykańską i myślę, że wygląda całkiem okej. A u Pepo, co może robić u Pepo? On, słuchajcie, całe dnie się bawi w tego króla, w króla Mufasę i po prostu nawet jak wstanie rano, to on wcześniej wskakuje sobie na ten fotelik, nie fotelik, na ten taboret i on cały czas to robi. On zapomina zrobić siku przed szkołą. To jest po prostu dziecko, które non-stop się bawi w to samo. Ja im ostatnio nawet porozrzucałam jakieś piłki w mieszkaniu na podwórku, żeby dzieci robiły też coś innego, no ale cóż, jak dziecko chce, no nie zabronimy mu. No i tutaj fajnie ten pokoik babci wygląda z tej strony. Jak widzicie, mamy tutaj też taką zasłonę. Wszyscy mają w drzwiach te zasłony. One mi się chowają zazwyczaj podczas rozgrywki, ale one tam są. Ja pamiętam, że one tam są. Wiecie, żeby tam im nikt nie zaglądał w razie czego. No i tak, i on nawet zapomniał, żeby zjeść. A nie, je, dobra, sam się wziął za jedzenie, okej. Coś z tą pundą nam się znowu dzieje. Co ty jeszcze musisz? Ty musisz do toalety. Dobra, ja mu zaznaczę, żeby poszedł. Trochę ciasno z tą łazienką, ale chciałam, żeby oni mieli takie, wiecie, warunki nieluksusowe tutaj. Jakoś tam się dopychają do tego kibelka. Dobrze, że jest oddzielnie toaleta i łazienka, bo to by normalnie to by się nie dało tutaj funkcjonować, jakby wszyscy naparzali do jednego pomieszczenia. Tala, a czym ty się zajmujesz aktualnie?
Ona ostatnio wychodziła do... Rozmyślaj nad pustką życia. Ona chodziła troszeczkę do tego miejsca, gdzie jest festiwal. Ty w takim miejscu chcesz rozmyśleć. No dobrze, okej. Dobra, jak się wszyscy dobrze czują, czy ja jeszcze chciałam coś dzisiaj powiedzieć? Nie wiem, wiecie co, ja nie miałam takich konkretnych planów. No, znaczy miałam plan na śmierć Tali, ale mówię, no nie będę tego uzależniać mojego nagrywania i czekania, że jejku, tutaj ten kosiarz przyjdzie. Aczkolwiek aż tak bardzo na to nie czekam, bo ona tutaj bardzo dużo pomaga z dziećmi. Aczkolwiek potem będzie ciężko. Ja cały czas myślałam, że limit simów na parceli to jest 8, a my mamy 10. Nie, limit to jest 10. Ja byłam przekonana, że jak mi wyskoczył komunikat z tym limitem simów na parceli, to tam była mowa o 8. Jejku, ludzie, ja nie wiem. Nie wiem, ja nie pamiętam.
Buddha Buddha boo.
Budziu, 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 kurczaczki, kurczaczki, zbieraliście jaja ostatnio. Dobra, trzeba się zająć ogródkiem. Zoa tutaj posadziła arbuza i paprykę, bo miała bardzo dużo ziół, ale te zioła moim zdaniem są troszeczkę niepraktyczne. Lepiej mieć te. Ej, nie możemy nic skompostować. A, z banana można skompostować. Ej, szkoda banana. Ej, muszę coś innego kompostować. Podlej rośliny, dobra. Użyj kompostownika, bla, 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 bla. No i dobra, no i Ethan. Ethan cały czas czyta książki, choć nie jest czytaczem i molem książkowym, ale on sobie cały czas czyta i zapomina o swojej karierze, aczkolwiek też dostał awans, jest architektem obeliksów, tak. Nawet ostatnio próbowałam, żeby on rzeźbę z lodu zrobił, ale ona mi zniknęła po chwili. Nie wiem, jak to się stało, ale to było... Gdzie jest lód? Lód za 100. Ja wiem, że to jest takie trochę niepasujące, bo... O, mamy skrzata. Ej, mamy... Ej, skąd ja mam tutaj tego skrzata na półce psiego? Wow, one są drogie. Ej, no dobra, ej, ja go tu nie kładłam nawet. Sam się tutaj pojawił. No okej. Z finansami jest okej, bo Ethan jak rzeźbił, to naprawdę dobre pieniądze z tego dostał, a tą rzeźbę w lodzie chciałam zrobić dlatego, bo ja nie widziałam wcześniej, jak ci simowie rzeźbią w lodzie i ja nie wiedziałam, że on tu wyskoczy z piłą mechaniczną, no. Czyli to jest afrykańska masakra piłą mechaniczną na podwórku. <laughs> Ja nie wiem, jak ci simowie tutaj wytrzymują, ale jest głośno. Nie chciałam wcześniej brać rzeźby z lodu, bo teoretycznie ona może się roztapiać i ja nie wiem, czy... Chociaż ostatnia rzeźba stała nam tutaj, rzeźba, która jeszcze nie była skończona, stała nam tutaj jeden cały dzień i się nie roztopiła. Nie wiem, czy ona zniknęła, czy on ją sprzedał, czy ona się zniknęła i się roztopiła, czy ona zniknęła i ktoś ją ukradł. Nie mam pojęcia, ale dobra, może dzisiaj nam się uda coś tutaj zrobić, aczkolwiek nie będzie to moja preferowana technika dla Ethana, bo jest strasznie głośno. Bo czuję się jak na takim prawdziwym robolskim podwóru. No ale ma tutaj ten swój kącik, to tylko nie wiem, no tutaj simowie na razie nie narzekali, że jest im za głośno, ale okej, Ethanie, no musi się rozwijać. Aczkolwiek wiem, lód nie pasuje do Afryki, ale trzeba było to wypróbować i sprawdzić.
Ona się tu znowu z Timonkiem bawi. Jakie wy macie kontakty? Ej, wcale nie jakieś takie super. Niestety nasza Kabula bardzo powoli odrabia lekcje, ale ty będziesz miała, moja droga, teraz przerąbane. Dwóch braci pewnie będą jej dokuczać. Ona jest tchórzem, ona często się boi, jak siedzi na podwórku, jakichś robaków i różnych takich rzeczy. A jeszcze dwóch braci będzie miała, to będzie miała no ciężki żywot, ale jest starsza. Ej, nie, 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 co wy, jakie tutaj ten... A możesz, nie masz... Mów, a jest opieka, opieka, szczotkuj, szczotkuj, żeby nie było pcheł. No dobra, myślałam, że będzie lepiej. Oni ostatnio się często bawili. <laughs> Aha, przypomniało mi się babcia Tala. Niby ma taki wspaniały... Ojejku, ona cały czas płacze, to ty i Sinieku. Widzę szopa. Jejku, ja ostatnio poluję na szopy, bo ja chciała upolować sobie szopa do kasa, żeby mieć w serii lawendowej. Ale tutaj go nie upoluję, bo mam za dużo simów. Dobra, nie, zostawiam szopa, zostawiam szopa. Upoluję sobie go jeszcze gdzieś kiedy indziej. Babcia Tala ma wspaniały kontakt ze zwierzątkami, aczkolwiek z Simbą nie. I ostatnio została przyatakowana przez Simbę. Tak ją tutaj podrapał, bidulkę. No ale niestety, no on nam atakuje tych Simów. On ma dobry kontakt z... O, u Pepo. On ma dobry kontakt z Timonem, tylko reszta.
Oh, Dernerba.
I tam go ostatnio głaskał, ale no to jest zwierz po prostu niereformowalny.
Adanubu.
No taki malutki się teraz wydaje, taki grzeczniutki, bo sobie śpi, no ale jednak no pokazuje te swoje kły czasami.
Oh, Cardano.
Dobra, mamy 17. Tak mi szybko zleciał dzień. No i właśnie, jak ja nagrywam to i chcę powiedzieć, co tam u moich simów, to nigdy się nie skupiam na ich potrzebach. Ale na szczęście Tala daje tutaj radę. Tala, jesteś jeszcze z nami dzisiaj? No jest, jest, słuchajcie. Myślę, że jak zrobię sobie przerwę od tej serii, to wrócę za jakiś czas po prostu z nową energią, bo ostatnio, szczerze mówiąc, w ogóle nie chciało mi się włączać, przez to, że mówię, też mam otwarte inne serie, tam mam też trochę do zrobienia i chciało mi się powiedzieć z tych innych domków, ale tutaj to jest tak, że... Aj, dziecko płacze. A czemu ty płaczesz? Nie masz powodu, żeby płakać, dziecko, idź się baw. No, aczkolwiek jak już włączyłam tę serię, to tak fajnie mi się tutaj gra, ale jednak no, postanowiłam sobie, że jednak na jakiś czas sobie odpuszczę.
Jalon.
I może to przez to dzięki temu Timonka spotkam za parę miesięcy, jeszcze z nami będzie, bo Timon, ja tego życia dorosłych staruszków zwierząt nie mam ustawionego na takie bardzo długie.
Jubatat. Oh.
Jejku, Tala, nie płacz już, one były przyjaciółkami, im się nawet, co mnie zaskoczyło, pojawiało serduszko, więc ja nie wiem, <laughs> czy tam się w sobie zakochały, czy co, dlatego ona teraz tak płacze. Dobra, Timonek ma niszczenie.
Nisi no.
Ej, szybko zleciał ten dzień. Bardzo ostatnio szybko robi się ciemno. Mam wrażenie, że Ostatnio było takie przepiękne czerwone niebo, a dzisiaj jest takie. Brakuje mi tego moda na światło, który mi teraz nie działa, przez to, że wrzuciłam sobie tego save'a z Waikiki i tam skupiłam się na tym pliku Kaw, który mi naprawił wodę i przez to ten mod na światło, który miałam, jak wrzuciłam z powrotem, już mi nie działa.
Wafi. Feyano.
Myślałam, że będę sobie wymieniać te pliki, sobie go wywalać na chwilkę, ale nie, to tak nie działa.
Anuba. Work. Ha!
A babcia sobie tutaj czaruje. Ona te czary, nie wiem jak to, nie ma tego, nie można tego sprawdzić, na jakim poziomie ona umie czarować, ale widać to po zaklęciach, bo ona tam na Ethana jakieś zaklęcia tej miłości mogła rzucić, ona mogła rzucić, co ona tutaj ma?
Kana. Harblin Vandu. Fraze. Ribsu. Yashibevno.
Rzuć czar, urok miłosny, zaklęcie łutu szczęścia. To nie jest
Nartsu Vanorb.
wielki kamień milowy, jeśli chodzi o magię, ale ja aż tak też się na tym nie skupiałam.
Haru
Ja po prostu chciałam, żeby ona była czarownicą, ale tak po prostu dla siebie, no.
Infa Persa. Neshwarfu.
Mamy tutaj za duże zamieszanie, żeby wszystkimi się zająć. Nie ma wody, babciu, jak nie weźmiesz wody ze studni, to nie weźmiesz prysznica. Ostatnio był przez chwilę spokój, bo jak się wydobywa wodę, można tutaj dodać wiadra z wodą i wtedy mamy większy zapas, ale ja przez ostatni dzień już tego nie zrobiłam, dlatego nie mamy wody, wszyscy będą musieli wziąć wodę. Ona śpi? Ej, czemu dziecko płacze? Dobra, nie, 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 Zoa, wstawaj, wstawaj, wstawaj. Co się z nim... A nie, on nie płacze. Mi się wydawało, że on płacze. Słyszę cały czas, że Tala tam płacze. A Ethan, no i dobrze, że kupiliśmy piłkę, słuchajcie, bo oni teraz mogą teraz
Orgibal Jibza. Lamufa Tree.
spędzać czas na świeżym powietrzu. Wiem, że teraz już jest ciemno, fajniej by było to robić w dzień, no ale jak ja się rozgadałam, to też się nie zajęłam tymi simami. A oni teraz sami postanowili grać i właśnie skończyli grać.
So doy.
Ethan, ty znowu czytasz. Rozpalimy ognisko jeszcze na koniec. O nie, mamy rozpalone ognisko. Ubierz coś, masz ryby, masz ryby, człowieku. On porozdawał ryby, co prawda czerwonego śledzia nawet złowił. Porozdawał ryby po rodzinie, żeby tutaj mieli. Bo ja się skupiam, staram się skupiać na tym, żeby cała rodzina jadła poza tymi warzywami właśnie ryby i jajka, żeby ich nie tracić, żeby Zoa mogła rozwijać się w karierze ogrodniczej. I jeszcze dawać dzieciakom to jedzenie. Pepo, ale ty się nie najesz tym zbytnio. A czy ty jesz, co ty jesz? Podpłomyk? Nie, pod płomykami to tak średnio. Banana weź sobie. <gasps> Upiorne chili. A ciekawe, co ci będzie, jak ty zjesz, chłopczyku, upiorne chili. Mam nadzieję, że nic. No ale nie, no raczej nic się nie stanie. O, ej! To można robić dwie rzeczy naraz na tym ognisku? Szaszłyka z bananem i z chili. Ej, ja nie wiedziałam, ja nie mam pojęcia. Ja zawsze pojedyncze rzeczy im stawiałam. Stawiałam, można robić banana z chili. Ej, ale super, dlaczego? Dlaczego? Już ja nie wiedziałam o tym. Ale fajnie.
Jezus, ludzie, ja się zawsze dowiem czegoś nowego. Ja w swoim życiu i w moich rozgrywkach w Simsach już tyle ognisk rozpaliłam. No i teraz się dowiedziałam, że można upiec banana razem z chili. Genialne. No i śmieci porozrzucane, i zlew zepsuty teraz widzę, i Fernando ma pęcherz. Nie, dobra, nie jest źle. I Tanie! Znaczy ty... Nie, tak nie mogę. Już myślałam, że nie będę musiała stąd iść. Dziecko płacze. Nauka przez zabawę klockami, bla, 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 bla. Dobra, Zoa, przepraszam cię, ale weź posprzątaj jeszcze. I Tanie, ale to się zepsuło już wczoraj. To on tego nie naprawił? Oni jak jedli torta na urodziny Kipepo, no to ten. O, czekaj, ty nie podpłomyk, nie podpłomyk, pstrąg i marchewkę. <gasps> Zrobimy pstrąga z marchewką. Ej, teraz będę robić super szaszłyki w Simsach. Ale nuda. <laughs> Nie, dobra, wiem, wiem. Słuchajcie, ja się już żegnam powoli z wami. Zaraz ogarniam sobie... <gasps> No, czyli papryczka jednak działa. Oj, działa papryczka. Ja nie dawałam im na razie jej do jedzenia, bo w sumie ona dosyć dobrze się sprzedaje. Czekaj, Upepo, czekaj, Upepo, Upepciu, żebyś ty się położył tutaj. Nie, Timonku, on się cały czas kładzie na łóżko. Ty masz budę, ty będziesz tu spał, Timonie. On sobie tutaj śpi, no. Ludzie, ja muszę go codziennie <laughs> wyganiać z łóżek. Babcia go potem wygoni. No ale ty z jednej strony możesz się położyć, dziecko. Nie, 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 nie. Timon, do widzenia, do widzenia, przykro mi, ale tutaj dzieci. A, bo babcia przyszła, dlatego on się nie mógł położyć. Śpij. Ale mi się teraz wszyscy zawieszą tutaj. Timon, wypadł z wyra. Oj, nie jest zbyt zadowolony. Nie jest. No uciekaj, uciekaj mi stąd. Dobra, dobra. <laughs> Oni się już położą. Timona trzeba zaprowadzić do budy, bo on nie lubi swojej budy. Nie wiem, dlaczego on nie lubi budy. Może trzeba mu kupić lepszą. Albo on nie chce być tu z Simbą. No dobra, ja już będę ogarniać tych moich simów, już się żegnam. Daję tylko, żeby Ethan ogarnął sprawę małego dziecka, bo to jest zawsze najtrudniejsze. Wkładasz małe dziecko? Okej. Dobra, ja już sobie ich położę spać. No i słuchajcie, widzimy się naprawdę za około 3 miesiące. Myślę, że po wakacjach będę troszeczkę tęsknić za tą rozgrywką, ale sprawa jest przemyślana, po prostu nie mam czasu i wiem, że muszę sobie tą przerwę zrobić. Na pewno zanim pojawię się tutaj z nowym odcinkiem, to jeszcze sobie chwilę pogram. No zobaczymy, czy ta Tala jeszcze z nami będzie. Myślę, że jakoś w końcu odejdzie na te swoje zaświaty i powróci jako wielki sokół. Ona takie opowieści tutaj wszystkim sprzedaje. No i w przyszłości przerobimy ten pokoik po babci, która jeszcze cały czas z nami jest. Z nasze zwierzole. No będziemy się zajmować tymi dalej, tymi naszymi staruszkami.
Zupsama.
Myślę, że podczas przerwy na pewno jeszcze wpadnę na nowe pomysły dotyczące tej serii.
Ah,
A dlaczego wy go nie wsadzacie? Nie, Itanie! Już do końca.
Dobra, żegnam się z Wami. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia za jakiś czas.
Ah, oh.